Rozpoczęła się pierwsza tercja meczu.
Krążek do siódmej lokaty. Siura. Wrzutka pod bramkę. Mroczkowski strącił krążek, ale li gracze Energii. Fraszko świetnie przed bramkę. Marej broni. Tukanen. Znów broni Speszny, Jafimienka. Czy jednak Tukanen przy bandzie? Poradzili sobie z nim. Jaworski. Jeszcze raz Marej. Źle. Fiofanow, Marej.
Ukarany karą
Komorski natychmiast przed bramkarzem. Komorski! Speszny broni dwa, trzy razy. Ale znakomicie sobie poradzi. Cichy. Jeronał. Znowu Speszny. Defensywę. Nowajowski. Niezłe teraz rozrzucenie tej akcji. Jest uderzenie, ale Jafimienka był chyba spalony. Ale jednak kontynuujemy grę. Nowajowski. Jeszcze okazja. Jeszcze raz próbował. Galant. Kotlosz. Kotlosz! Sprytne to było uderzenie. Nie pomógł trochę Witecki tym rykoszetem opanować krążek Jaworskiemu. Groźnie pod bramką tyską, ale tym... No i Cichy zatracił swoją skuteczność, a teraz jak Szczechura powrócił, nagle Cichy zaczął znowu trafiać. Mroczkowski, świetny strzał. Nie większe, bo nie powiemy, że ich brakowało, ale na pewno spodziewaliśmy się po tych dwóch drużynach, że będzie tutaj działo się.
Rozpoczęła się druga tercja meczu.
Rozrzucenie tej akcji. Cichy przed bramkę i powinien być gol, ale dwukrotnie. I teraz świetna szansa, Bagiński sam na sam ze Spesznym obok bramki. Witecki. Cały czas Witecki backhandem parkany Spesznego. I jeszcze próba uderzenia potężnego z przyprzeć Tyszan do muru i można zaatakować. Może teraz będzie taka szansa. Jest uderzenie i Marej niepewnie, ale jednak Jafimienka, Bryk, Bryk. Komorski Speszny broni. Zwolnił Sadrietdinow, będzie jednak szansa na to, by zakończyć to strzałem Marej, ależ to obronił. Byłem do bramki. Teraz katastrofalny kolejny błąd, jeżeli chodzi o dogrywanie, uderzenie znowu Marej broni. Nie? Jaworski. Tylko dwaj Tyszanie pod bramkę Spesznego, a teraz uderzenie i Marej. Widział doskonale Rzeszutko. Nowajowski broni Speszny. Nie ma do kogo dogrywać, to wszystko bardzo długo trwa. Mroczkowski, Speszny. Cichy. Bryk. Prosto w łapacz. Jeszcze zakotłowało się pod bramką Spesznego, ale poradzili sobie Torunianie jeszcze obramow. Trzecia tercja. Mecz G K S Tychy Energa Toruń. Zaczynamy.
Rozpoczęła się trzecia tercja.
Sergiuszkin. Jest okazja dla Torunian. Pusta bramka, słupek. Tutaj nikt nie oddał strzału. Może jeszcze jedna sytuacja, Speszny. Bramką Mareja. Jeszcze jeden strzał, znów górą bramkarz G K S-u Tychy. Jeszcze jedno uderzenie. Gościński broni Speszny. Nieźle Marej. Jaworski przed bramkę, gol! Jest jeden do zera dla Energii Toruń. Smirnow. Albo nie, Szkodienko, przepraszam. Fraszko. Fraszko minął swobodnie Ciurę, wystawił krążek i Marej fenomenalnie broni. Fraszko. Jaworski, jeszcze jedno uderzenie i znów Marej. Kin. Grebeniuk. Rozgrywają Grebeniuk, mnóstwo miejsca, Marej broni. Przynajmniej na moment. Rywali w ich tercji. I przed bramką był Cichy. Galant. Pociecha, Speszny, no teraz zasłonięty, mnóstwo czasu mieli Kogut i Bagiński. Galant. Galant, znów Speszny. I znów szansa przed e, graczami z Torunia. Mocne uderzenie. Gubią swoje pozycje Tyszanie, stwarzają mnóstwo miejsca, ryzykują. Sergiuszkin i znowu broni Marej. W strefie ataku, Ciura konkretnie. Marej wciąż między słupkami, mocno znów broni Speszny. Chyba Marej opuści swoje miejsce. Zażegnać to niebezpieczeństwo. Jeszcze jedno uderzenie z bliskiej odległości Speszny. No ale blisko był Komorski. Grodu Kopernika i Speszny. Drugim uderzenie mocno z niebieskiej, jeszcze dobitka. Kolejne.
Dziś to już wszystko. Życzymy miłego